Możemy? E, No panie prezydencie, na początek skąd w ogóle pomysł się wziął na taką inwestycję, bo to jest e, jedyna chyba taka rzecz tu u nas w regionie.
W regionie tak. Znaczy to powiem tak, że no to mój pomysł był, no szukaliśmy czegoś oryginalnego dla dzieciaków. Mamy skatepark na, na terenach nadwiślańskich, a więc chcieliśmy troszeczkę to urozmaicić. Na, nie, na, na początku zastanawialiśmy się, czy, czy nie zrobić tego pump tracka akurat tam, tylko no niestety miejsce nam nie pozwoliło, bo wybudowany został średni pump track. Mniejszy na pewno by się zmieścił. Koszt tego pump tracka to jest dwieście dziesięć tysięcy złotych brutto. Praktycznie jedna firma, no jedna firma w Polsce akurat to wykonuje, firma z Poznania. Ta sama firma projektowała nam ten pump track za trzydzieści pięć tysięcy złotych, no i w tym roku też ta firma wykonała go, tak jak wcześniej powiedziałem, dwieście dziesięć tysięcy złotych brutto. No i będziemy starali się, powiedzmy, kolejne inwestycje podobne, żeby, żeby dzieciaków zachęcać do takiego czynnego uprawiania sportu, bo może bardziej ten, akurat ten jest taki troszeczkę trochę ekstremalny, ale, ale, ale cieszy się dużym zainteresowaniem. No teraz jest akurat godzina dziewiąta, dzieci są w szkole, ale jak parę razy tu przyjeżdżałem, no to, to, to tych dzieciaków było całkiem, całkiem sporo. Oprócz samego pump tracku, no jest takie miejsce, gdzie można sobie usiąść na ławce, jest taka stacja do naprawy rowerów, a więc jeżeli coś się z rowerem stanie, to można sobie ten rower, no tak doraźnie powiedzmy, naprawić.
E, To jest, to jest chyba jeszcze nie koniec, bo tutaj oświetlenie pan e, wspominał, że będzie również e, w planach.
Tak jest, oświetlenie, no to już w tym roku nam się nie pojawi, ale pojawi nam się w następnym roku. Mamy tutaj trzy lampy, a więc to na pewno ten pump track będzie oświetlony i dzieciaki do późnych godzin wieczornych będą mogły się na nim bawić.
E, Jakieś zawody na otwarcie w planach będą już jakieś?
No to na pewno wiosnę tak, no w zimie no to już troszeczkę za późno, ale na pewno na wiosnę jak najbardziej tak, takie zawody zorganizujemy.
E, A na jakich zasadach będzie można korzystać? E, Czy, czy również szkoła, czy, czy grupy zorganizowane, czy jak to będzie?
Jeżeli chodzi o, o on jest ogólnie, pump track jest ogólnie dostępny, tak jak, jak nasze place zabaw, które robimy, czy, czy siłownie, także tutaj nie ma żadnego problemu. Każdy, kto, kto jest chętny z tego, z tego, z tego będzie mógł skorzystać. No to na pewno to jest tak, uzupełniamy tą bazę sportową tutaj, no bo oprócz tego boiska, które w tym momencie jest siłowni, no teraz pojawił się, pojawił się pump track, także był duży teren zielony niewykorzystany. Teraz ten teren zmniejszamy i na pewno myślimy o kolejnych atrakcjach też tutaj przy szkole podstawowej numer dziesięć.
Długość toru to ponad sto czterdzieści.
sto czterdzieści cztery metry.